Mamy zamianę jednostek masy w tym momencie. No i zobaczcie, jeżeli mamy tonę zamienić na kilogramy, to między toną a kilogramem jest tysiąc, tak? Bo jedna tona to tysiąc kilogramów, tak? Czyli jak chcemy zamienić się z tony na kilogram, to zobaczcie, jak przesuwamy się w prawo, to dopisujemy zera. Ile zer? Raz, dwa, trzy, nie? Czyli tą liczbę przepisujemy i dopisujemy trzy zera i mamy gotowe. Teraz mamy czterdzieści pięć tysięcy gramów na kilogramy. Zobaczcie, z gramów na kilogramy mamy ile zer? Raz, dwa, trzy. Czyli co? Trzy zera trzeba skreślić, żeby zamienić te gramy na kilogramy. Teraz miligramy na gramy. Mamy raz, dwa, trzy zera. Czyli co? Raz, dwa, trzy i tutaj przypisujemy przecinek. I będzie osiem przecinek sześćset pięćdziesiąt jeden grama. I następne. piętnaście kilogramów na gramy. Kilogramy na gramy. Ile mamy? Raz, dwa, trzy zera, nie? A teraz osiemdziesiąt jeden dekagramów na gramy. Z dekagramów na gramy to dopisujemy jedno zero, czyli będzie osiemset dziesięć gramów.